Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Młodszy, a to jest kolejny odcinek z Mugena z fabułą. A dzisiaj ze mną jest Aidik. Przywitaj się. To jest ten moment, w którym się przywitujesz.
Witam. Przy... Nie, przepraszam. Przywituję się.
No to się przywitował już. No i dzisiaj walczymy sobie razem znowu. A teraz będzie walka pomiędzy ojcem a synem. Ja będę Bardockiem tym razem, a on będzie Armorem Goku. Gdzie ty? Gdzie, gdzie?
Moment, moment, znajdę się chwilę. Nie no, wait, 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 wait. Chwila, chwila, chwila. Nie, nie, nie ruszaj się, moment. Poczekaj, bo ja muszę...
Przecież...
To nie to, to... Sekundę, no! Poczekaj chwilę.
Masz go. <laughs> Masz go. <laughs> To był...
Poczekaj, nic nie ruszaj.
To był on.
O, o!
Nie, to nie był... To nie był Goku.
<laughs> Jak to nie? To był ten.
O, to jest ten.
To nie tak. Serio?
<laughs>
Serio, Jamsza? Nie, jeszcze raz. Słuchaj, bo ty się musisz skupić, bo ty nie ogarniasz jednej rzeczy.
Nie było adoptowanych synów.
<laughs> Jak to nie? Tutaj adoptowany... Ej, no!
Nappa.
<laughs> Nie. Nie napa, niech będzie ten, już ten Songo głupi. No, ale to był... Broly to był adoptowany syn, moim skromnym zdaniem, Bardocka.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Gdzieś koło Frezera? O, no weź. Blisko teraz w bok tylko. No, lecimy. Ale mi się wydaje, że bardziej, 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 dużo bardziej to syn Bardock.
Tak. Czekaj, patrz, patrz, wbijam na S S J pierwszy raz. Ta scenka była z intra naszego.
Znowu? Znowu? Ile razy pierwszy raz już wbijałeś na pierwszy raz?
Dużo razy pierwszy raz wbiłem na pierwszy raz. A ty masz jakąś zupgrade'owaną wersję tego, jak to ma yy, armoru, bo taki dziwny jest.
Jestem wyższy.
Nie jesteś wyższy, jesteśmy tacy sami, bo Akira Toriyama to leń i nie chciało mu się rysować inaczej Bardocka i Goku.
Jestem wyższy.
Nie jesteś. E, dlaczego mamy... A, dobra, już normalnie jest. Oh no. Haha.
Nauczyłeś się latać.
No chodź tu. O ty.
No chodź tu.
Śmiechowo. Boj śmiechowo. Było śmiechowo.
Bardzo.
Co ty niby robisz teraz?
Lecę.
Grzyby zbierasz?
<laughs> Lecę do ciebie. O ty. Ha. Masz.
Ale to niby jak? Co to było?
Nie wiem, ale giniesz.
Nie.
Wow.
Łap, łap, łap tą falę, łap tą falę. Take this reef!
Orzesz ty. Orzesz ty, giń.
<laughs> Wystraszyłeś się, co? Przyznaj się, że się wystraszyłeś się.
Tak. Ale wygrałem. Oh yeah.
Ja, daj mi sekundę. Nie ogarniam tej postaci, to po prostu jest totalna masakra, no nie?
A bo ja ogarniam tego. Nie, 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 nie.
Tak, tak, take this, take this.
Nie, nie.
Te...
Ha, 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 ha. Ła.
Czemu tego nie wziąłeś?
Wiesz co, nauczyłem się to omijać twoją falę śmierci. Po prostu teleportuję się za ciebie.
Aha.
Łap, łap piłeczkę, łap piłeczkę. Grzecz, grzeczny, Goku, grzeczny. No i widzisz, dostałeś klaps od taty. Od tatusia.
Ta, właśnie widzę, kurczę, jaka zabawa z ojcem, no nie? Taka trochę, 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 trochę słabo, no.
Aha!
Zero uczuć ojcowskich i w ogóle.
No i Bardock by wygrał z Goku. Jej!
Ale na pewno nie ze swoim synem, który jest adoptowany.
<laughs> To nie jest adoptowany.
Jest. <laughs> Tak, tutaj, o, w tym miejscu.
Nie, nie jest.
Widzisz, nawet koło siebie są. No, dobra, kończmy to. Dziękuję ślicznie.
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, zalajkować ten odcinek i oglądać jeszcze inne odcinki. No i siemano!
Na razie.